Mili Państwo, dziś 24 marca Światowy Dzień Walki z Gruźlicą, a zapadali na nią często ze skutkiem śmiertelnym wielcy Chopin, aktorka Vivien Leigh, ta z Przeminęło z wiatrem, piosenkarz Cat Stevens, a u nas choćby Stefan Jaracz czy aktor Gustaw Holoubek. Ale pocieszmy się, że dziś także Międzynarodowy Dzień Życia. Może to się jakoś zbalansuje. Do tematu wracamy za chwilę. Prasa, lata 30., Dziennik Poznański. Lokal restauracyjny na Starym Rynku, bardzo niesłusznie noszący szumną nazwę Elita, jest widownią częstych burt i awantur. Po kilku dniach spokoju wybuchła wczoraj znowu bójka pomiędzy jednym z gości i gospodarzem Antonim Lange. Gość opuścił plac boju jako triumfator, albowiem zdołał poturbować gospodarza i jednego z kelnerów, który nieostrożnie wmieszał się w bijatykę. Ranny w głowę Lange czem prędzej zaalarmował lekarskie pogotowie ratunkowe, lecz gdy przybyło na miejsce, oświadczył, że nie pozwoli się opatrzyć, a zawezwał doktora tylko dlatego, że obowiązkiem pogotowia jest przypatrzenie się ofiarom każdej bijatyki. Cóż, jaka choroba, takie lekarstwo. Dziś rocznica z historii medycyny, która odsyła nas do 24 marca roku 1882, kiedy to niemiecki badacz Robert Koch ogłosił przed Berlińskim Towarzystwem Fizjologicznym, że wyizolował i wyhodował prątek gruźlicy, który uważał za przyczynę wszystkich postaci tej choroby. Z czasem okazało się, że odkrycie prątka gruźlicy jest punktem zwrotnym w pokonaniu tej nieuleczalnej i śmiertelnej wówczas choroby, która zresztą nękała ludzkość od tysiącleci. Po wiekach spekulacji na temat różnych możliwych źródeł tej przypadłości Koch udowodnił, że przyczyną choroby jest zainfekowanie organizmu przez określony mikroorganizm, który sam zresztą uczony wyizolował. Dalsze prace przebiegły szybciej i ocaliły wiele istnień ludzkich, ale Robert Koch musiał je przerwać, ponieważ na Europę nadciągała właśnie z Egiptu nowa epidemia, mianowicie cholera, i nią trzeba się było zająć w pierwszej kolejności. Tu przypominamy, że na gruźlicę zmarli na przykład Franz Kafka, trzy siostry pisarki Bronte, w tym autorka Wichrowych Wzgórz, dramaturg Antoni Czechow czy skrzypek Niccolo Paganini. Od 24 marca 1882 roku ludzkość zaczęła sobie powoli z tą chorobą radzić, ale ze zjawiskiem epidemii jako takiej nie, o czym świadczą lata ostatnie. I jest to tylko kolejny etap w wyścigu między chorobą i medycyną, której to medycynie wraz z całą ludzkością kibicuje również pacjent Wiesław Kot.